Witam wszystkich. Dzisiaj mamy takiego klienta. Sterownik z pompy centralnego ogrzewania. Sprawdźmy, ile to waży. siedemset osiemnaście. Dobra, sprawdzimy, co tu jest w środku. Metalowe jest, coś tu będzie, nie? Dobra, pozwoliłem sobie już śrubki z boku odkręcić. Otwieramy i co my tu mamy? Tu jakiś drobny mosiądz będzie. Jakieś kabelki. O, tyle. Jakiś trafoczek jest. Tu jakieś też coś miedzianego. No dobra, gdzie te śrubki tu są pod spodem? Aha, one są pod tym. Ja sobie to rozpieczętuję. Odkręcimy sobie tę, tą płytkę. Się łączy. Dobra, to już opanowane. Był na tym przyklejona taka plastikowa naklejka. To do plastiku. No i była taka płytka. Tu był ten wyświetlacz, to wszystko. Dobra. Płytkę gdzieś dam do płytek. Zabieramy się za to. Ech, rozkręcę to trochę i się włączę. Dobra, śrubeczki rozkręcone. Drugi kawał blachy. I co? Teraz czas opędzlować to. Wyciąć, że tak powiem, co nas interesuje. To jest miedziane, to mnie interesuje. Tu jest jakiś. Okej, się to jeszcze trzymie. O, wyrwało się. To mnie nie za bardzo interesuje. Tu się pozbędziemy tego. I będzie... Aha, on tu jest przypawany chyba.
Jeszcze się tu uparta trzyma. Dobra, drugi. I trafoczek trzeba jakimś sposobem. Podważymy go czymś. Dobra. Trafoczek wyszedł. To generalnie może te kabelki tu klasniemy. I to poleci do płytek. Nie wiem, co to jest. A jak czegoś nie wiem, to se rozwalę. Dobra, rozpracowałem to i patrzcie, w środku jest taki bezpiecznik. No ale jesteś trochę mosiądzu. Dobra, rozwaliłem wszystko. Zostały same takie z miedziuszką, że tak powiem. Wszystkie te kabelki poszły. Transformatorek też poszedł. <clears throat> Że tak powiem, w bardziej zabawowy sposób. No, mogłem przekroić na pół czy przeciąć i... No, ale taki demontaż też ma być pewną zabawą, a nie tam. Ja tam lubię się ciaćkać takimi rzeczami, więc nawet żem wszystkie te przełączniki rozpierdzielił. No, jeszcze to. Dobra, to se zrobię poza wizją. Dobra, wszystko rozwalone, że tak powiem. Młotek poszedł w ruch oczywiście. Młot bez młota to nie robota. Dobra. Włączamy wagę i liczymy, co z tego wyszło. Dobra, złomiszczę na wagę, że tak powiem. Muszę to jakoś tak sypnąć, żeby... Dobra, ile jest złomiszcza? czterysta dziewięćdziesiąt osiem. czterdzieści pięć groszy. Zapisujemy.
Mosiądz pobiał. Takie malutkie elementki z tych pierdzielników. Pobiał nie wiem po ile jest. osiemnaście zeta chyba. czternaście groszy, ale. Dobra, teraz mosiądz żółty. Policzę też po osiemnaście. Właściwie mógłbym od razu, ale nie, bo mi się pomieszało. jedenaście grociszy. Dobra, sprawdźmy, ile tej rudej, ile tu wpadło z tych drucików. Oczywiście szału nie będzie. Jeszcze to. To jest pobielane. Też to wrzucę tu. trzydzieści dwa gramy, dziewięćdziesiąt groszy. Złoty sześćdziesiąt. Taki wariat był wart po rozbiórce. Dobra, płytki do płytek, miedziucha do miedziuchy. Trzeba się do lasu jakiegoś wybrać. Dobra, widzimy się następnym razem. Cześć.